Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, jakby to było żyć z większą mądrością i równowagą, stawiając czoła codziennym wyzwaniom ze spokojem i celem? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się dziewięciu podstawowym postawom inspirowanym stoicyzmem, filozofią, która rozciągała się na przestrzeni wieków i nadal przemienia życie. Przygotuj się na odkrycie, jak małe zmiany w sposobie myślenia i działania mogą wywrzeć głęboki, pozytywny wpływ na twoje życie. Wyobraź sobie, że możesz zaakceptować to, czego nie można kontrolować, redukując stres i zwiększając swój wewnętrzny spokój. Lub codziennie pielęgnuj wdzięczność, zmieniając sposób, w jaki postrzegasz i cenisz każdą chwilę. Pokażemy Ci, jak cierpliwość i spokój mogą być Twoimi największymi sprzymierzeńcami, pomagając Ci podejmować bardziej przemyślane decyzje i utrzymywać harmonijne relacje. Nauczysz się żyć chwilą obecną w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś, w pełni ciesząc się każdą chwilą i wzmacniając swoją odporność w obliczu przeciwności losu. Nauki te mogą zrewolucjonizować Twoje podejście do radzenia sobie z wyzwaniami, czyniąc Cię silniejszym i bardziej zrównoważonym emocjonalnie. To nie koniec. Omówimy także znaczenie doceniania znaczących relacji i tego, jak nadanie priorytetu dbaniu o siebie może zmienić Twoje samopoczucie fizyczne i emocjonalne. Mając jasny cel życiowy, Twoje działania zyskują kierunek i znaczenie, dzięki czemu podróż staje się bardziej satysfakcjonująca. I oczywiście szczerość wobec siebie i innych będzie podstawą autentycznego i pełnego życia. Jeśli chcesz żyć mądrzej i pełniej, nie możesz przegapić tego filmu. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać treści, które będą inspirować i zmieniać Twoje życie. Dołącz do nas w tej podróży osobistego rozwoju i odkryj, jak żyć z większą mądrością i celem. Zaczynajmy! Zaakceptuj to, czego nie możesz kontrolować. Akceptacja tego, czego nie można kontrolować, to postawa, która pozwala nam żyć w bardziej spokojny i zrównoważony sposób. Kiedy skupiamy się tylko na tym, co jest w naszym zasięgu, unikamy emocjonalnego wyczerpania spowodowanego frustracją i stresem. Daje nam to swobodę skupienia naszej energii na działaniach, które naprawdę mogą zmienić nasze życie. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś nie przejmował się pogodą, ruchem ulicznym i opiniami innych ludzi. Zamiast tracić czas na próby zmiany tego, na co nie masz wpływu, możesz skierować tę energię na doskonalenie swoich umiejętności, opracowywanie nowych projektów i wzmacnianie relacji. Ta zmiana perspektywy zamienia wyzwania w możliwości rozwoju osobistego.
Ta akceptacja nie oznacza rezygnacji i bierności, ale raczej mądry sposób ukierunkowania swoich wysiłków. Kiedy przestajesz walczyć z tym, czego nie da się kontrolować, robisz miejsce na spokój i kreatywność. Może to prowadzić do innowacyjnych rozwiązań i poczucia wewnętrznego spokoju, które jest bezcenne. Dzień pracy może być pełen nieprzewidzianych wydarzeń, między innymi spóźnionych spotkań, pilnych e-maili, które docierają na ostatnią chwilę. Zamiast się stresować, weź głęboki oddech i skup się na tym, co można zrobić. To pozytywne i proaktywne podejście nie tylko poprawia Twoją produktywność, ale także zmniejsza niepokój, zapewniając poczucie spełnienia i dobre samopoczucie. Akceptacja tego, czego nie można kontrolować, jest codzienną praktyką wymagającą dyscypliny i refleksji. Włączając ją do swojego życia, zauważysz znaczącą zmianę w sposobie radzenia sobie z wyzwaniami i wykorzystywania szans. Mądrość polega na umiejętności rozróżniania tego, co można, a czego nie można zmienić, oraz na działaniu w każdej sytuacji ze spokojem i asertywnością. Pielęgnuj wdzięczność codziennie. Kultywowanie wdzięczności to praktyka, która zmienia nasze spojrzenie na życie, pozwalając nam dostrzec wartość i piękno w małych rzeczach. Kiedy jesteśmy wdzięczni, nasz umysł skupia się na pozytywach, zmniejszając przestrzeń na zmartwienia i niezadowolenie. Wdzięczność łączy nas z teraźniejszością i sprawia, że doceniamy to, co mamy, zamiast żałować tego, czego nam brakuje. Zacznij dzień od zastanowienia się nad trzema rzeczami, za które jesteś wdzięczny. Może to być coś tak prostego, jak dobry sen, śpiew ptaków lub aromat świeżej kawy. Robiąc to, nadajesz pozytywny ton całemu dniu, co przekłada się na twoje interakcje i decyzje. Wdzięczność jest zaraźliwa i może wpłynąć na to, że otaczający cię ludzie również przyjmą bardziej pozytywne nastawienie. Wdzięczność pomaga nam także lepiej radzić sobie z przeciwnościami losu. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom, pamiętanie o dobrych rzeczach w naszym życiu daje nam siłę, aby iść dalej. Ta równowaga emocjonalna jest kluczowa dla utrzymania odporności i optymizmu. Co więcej, wdzięczni ludzie są bardziej empatyczni i hojni, tworząc sieć wzajemnego wsparcia, która jest niezbędna w trudnych czasach. Podczas rodzinnego lunchu obserwuj radość na twarzach ludzi, smak potraw i prostotę wspólnie spędzonych chwil. Wdzięczność przekształca zwykłe sytuacje w niezwykłe doświadczenia, tworząc trwałe wspomnienia i wzmacniając więzi emocjonalne. Ta codzienna praktyka może zmienić sposób, w jaki postrzegasz i cenisz swoje życie. Aby włączyć wdzięczność do swojej rutyny, prowadź dziennik, w którym codziennie zapisujesz swoje błogosławieństwa.
Ten prosty nawyk może zwiększyć Twoje ogólne szczęście i satysfakcję. Wdzięczność jest potężnym antidotum na negatywność i niezadowolenie, promującym pełniejsze i bardziej znaczące życie. Ćwicz cierpliwość i spokój. Cierpliwość jest podstawową cnotą mądrego życia. W dynamicznym świecie, w którym wszystko dzieje się natychmiast, umiejętność czekania i zachowania spokoju staje się coraz cenniejsza. Cierpliwość pozwala nam podejmować przemyślane decyzje, unikając impulsów, które mogą prowadzić do żalu. Kultywowanie tej postawy daje nam czas na refleksję i działanie z większą jasnością i celem. Gdy staniesz w obliczu stresującej sytuacji, takiej jak korek uliczny lub długa kolejka, potraktuj ją jako okazję do ćwiczenia cierpliwości. Wykorzystaj ten czas, aby głęboko oddychać, obserwować swoje myśli i uspokoić umysł. Ta praktyka nie tylko zmniejsza bezpośredni stres, ale także wzmacnia Twoją zdolność do zachowania spokoju w czasach zwiększonej presji. Cierpliwość jest niezbędna w relacjach międzyludzkich. W przypadku nieporozumień i konfliktów, umiejętność uważnego słuchania i spokojnego reagowania może przekształcić nieporozumienia w konstruktywny dialog. Stwarza to atmosferę szacunku i zrozumienia, niezbędną dla zdrowych i trwałych relacji. Cierpliwość uczy nas cenić proces, a nie tylko wynik. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu roboczym, podczas którego koledzy z entuzjazmem omawiają różne pomysły. Zachowanie spokoju i uważne słuchanie każdego punktu widzenia, bez przerw, pozwala na bogatszą i bardziej produktywną dyskusję. Twoja cierpliwość i spokój będą postrzegane jako oznaki przywództwa i dojrzałości, inspirując innych do pójścia za Twoim przykładem. Praktykę cierpliwości i spokoju można wzmocnić poprzez ćwiczenia takie jak medytacja i uważność. Poświęcenie kilku minut w ciągu dnia na skupienie się na oddechu i chwili obecnej może mieć ogromny wpływ na zdolność do zachowania spokoju. Z biegiem czasu praktyki te stają się naturalną częścią Twojego sposobu bycia, przyczyniając się do bardziej zrównoważonego i harmonijnego życia. Żyj chwilą obecną. Życie chwilą obecną jest jednym z kluczy do pełnego i świadomego życia. Kiedy jesteśmy w pełni obecni, doświadczamy życia w całości, nie rozpraszając się przeszłymi żalami i obawami o przyszłość. Dzięki temu możemy cieszyć się każdym doświadczeniem, dużym i małym, i znajdować radość w prostych pięknościach codziennego życia. Rozpoczynając dzień, poświęć chwilę na skupienie się na doznaniach wokół ciebie. Poczuj gorącą wodę spod prysznica, smak kawy i śpiew ptaków. Bycie obecnym oznacza głębokie połączenie z tym, co dzieje się teraz, bez oceniania i pragnienia, aby było inaczej. Ta codzienna praktyka może przekształcić rutynowe czynności w chwilę satysfakcji i zadowolenia. Uważność w relacjach jest również fundamentalna.
Kiedy jesteś z kimś, naprawdę bądź z tą osobą. Słuchaj uważnie, nie myśląc o odpowiedzi ani innych wątpliwościach. Ta autentyczna obecność wzmacnia więzi i tworzy głębsze, bardziej znaczące połączenia. Ludzie czują, kiedy są naprawdę słyszani i doceniani, co wzbogaca wszystkie ich interakcje. Wyobraź sobie spacer po parku. Zamiast martwić się o to, co trzeba zrobić później, skup się na drzewach, kwiatach i błękitnym niebie. Zwróć uwagę na uczucie, gdy twoje stopy dotykają podłogi, rytm twojego oddechu. Ta praktyka uważności nie tylko zmniejsza stres, ale także zwiększa docenianie małych rzeczy, które składają się na życie. Aby kultywować obecność w swoim codziennym życiu, ćwicz techniki uważności, takie jak medytacja lub ćwiczenia oddechowe. Praktyki te pomagają wytrenować umysł, aby wracał do chwili obecnej, gdy tylko zacznie błądzić. Z biegiem czasu życie w teraźniejszości staje się naturalnym nawykiem, zapewniającym poczucie ciągłego spokoju i spełnienia. Wzmocnij odporność w obliczu przeciwności losu. Odporność to zdolność do wyjścia z trudności i dalszego rozwoju. Stawianie czoła wyzwaniom życia z odwagą i determinacją jest niezbędną cechą. Wzmocnienie odporności pozwala nam postrzegać przeszkody nie jako bariery nie do pokonania, ale jako możliwości rozwoju i uczenia się. To daje nam siłę, której potrzebujemy, aby wytrwać, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Rozwijanie odporności zaczyna się od zaakceptowania trudności jako części życia. Każdy staje w obliczu przeciwności losu, a to, co nas wyróżnia, to sposób, w jaki na nie reagujemy. Zamiast się zniechęcać, spróbuj zrozumieć, czego można się nauczyć z tej sytuacji. Każde wyzwanie jest szansą, aby stać się silniejszym i mądrzejszym. Ta perspektywa zmienia sposób, w jaki stawiamy czoła problemom i pomaga nam zachować nadzieję. Odporność można również wzmocnić poprzez samoopiekę i wsparcie społeczne. Dbanie o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie, ma kluczowe znaczenie, jeśli chcesz mieć energię i jasność umysłu niezbędną do pokonywania przeszkód. Co więcej, liczenie na wsparcie przyjaciół i rodziny dodaje nam sił do dalszego działania. Budowanie sieci wsparcia ma kluczowe znaczenie dla odporności, ponieważ nikt nie powinien stawiać czoła trudnościom sam. W trudnej sytuacji w pracy, takiej jak utrata ważnego projektu, głowa do góry i szukaj sposobów na naukę i doskonalenie. Odporność pozwala szybko odzyskać siły i kontynuować poszukiwanie nowych możliwości, nie zniechęcając się niepowodzeniami. To pozytywne i proaktywne podejście jest zauważane przez współpracowników i przełożonych, co wzmacnia Twój wizerunek determinacji i kompetencji.
Praktykowanie wdzięczności i akceptacji to skuteczne sposoby na wzmocnienie odporności. Koncentrując się na dobrych rzeczach w życiu i akceptując to, czego nie można zmienić, tworzysz solidny fundament emocjonalny, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Z biegiem czasu odporność staje się nieodłączną częścią twojej osobowości, dzięki czemu możesz żyć z większą pewnością siebie i spokojem.
Doceniaj znaczące relacje.
Cenienie znaczących relacji ma fundamentalne znaczenie dla pełnego i szczęśliwego życia. Więzi międzyludzkie zapewniają nam wsparcie emocjonalne, radość i poczucie przynależności. Inwestowanie czasu i energii we wzmacnianie tych więzi pomaga nam budować sieć wsparcia, która jest niezbędna w chwilach radości i przeciwności losu. Znaczące relacje są stałym źródłem inspiracji i motywacji. Okazuj prawdziwe zainteresowanie otaczającymi cię ludźmi. Słuchaj uważnie, dziel się swoimi doświadczeniami i bądź obecny w ważnych momentach. Taka postawa wzmacnia zaufanie i wzajemny szacunek, tworząc więzi odporne na czas i trudności. Docenianie relacji polega na dawaniu i otrzymywaniu wsparcia, uczucia i zrozumienia w zrównoważony i stały sposób. Znaczące relacje przyczyniają się również do naszego dobrego samopoczucia emocjonalnego i fizycznego. Badania pokazują, że ludzie o silnych więziach społecznych są zdrowsi i żyją dłużej. Wsparcie emocjonalne otrzymywane od przyjaciół i rodziny pomaga zmniejszyć stres i zwiększyć odporność. Dlatego kultywowanie tych relacji nie tylko wzbogaca nasze życie emocjonalne, ale także korzystnie wpływa na nasz ogólny stan zdrowia. Podczas posiłku z przyjaciółmi poświęć trochę czasu na nawiązanie prawdziwego kontaktu. Odłóżcie telefon komórkowy, spójrzcie sobie w oczy, słuchajcie i dzielcie się historiami. Te chwile głębokiej, znaczącej interakcji czynią życie bogatym i spełnionym. Pielęgnowanie i pielęgnowanie tych relacji daje nam poczucie celu i przynależności, które są niezbędne dla naszego dobrego samopoczucia. Aby jeszcze bardziej cenić swoje relacje, staraj się regularnie wyrażać wdzięczność i uznanie. Małe gesty, takie jak szczere podziękowania lub pełna miłości wiadomość, mogą mieć duży wpływ. Te działania wzmacniają więzi i pokazują ludziom, jak ważni są dla ciebie. Z biegiem czasu praktyki te stają się nawykami, które wzmacniają twoje połączenia i wzbogacają twoje życie. Priorytetem jest dbanie o siebie i dobre samopoczucie. Dbanie o siebie jest niezbędną praktyką pozwalającą żyć w sposób zrównoważony i zdrowy.
Nadanie priorytetu dobremu fizycznemu, emocjonalnemu i psychicznemu dobremu samopoczuciu pozwoli Ci mieć energię i jasność, których potrzebujesz, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Dbanie o siebie to nie luksus, ale konieczność utrzymania zdrowia i dobrego samopoczucia we wszystkich aspektach życia. Znajdź czas na zajęcia, które odżywiają Twoje ciało i umysł. Może to być coś tak prostego, jak spacer na łonie natury, sesja medytacyjna lub hobby, które kochasz. Te chwile troski o siebie doładowują Twoją energię i sprzyjają poczuciu spokoju i satysfakcji. Stawiając na pierwszym miejscu swoje dobre samopoczucie, zwiększasz swoją wydajność i odporność w innych obowiązkach. Dbanie o dietę i sen jest niezbędne w trosce o siebie. Zrównoważona dieta i dobry sen są podstawą zdrowia fizycznego i psychicznego. Kiedy dobrze się odżywiasz i odpowiednio odpoczywasz, twoje ciało funkcjonuje lepiej, umysł jest jaśniejszy i lepiej radzisz sobie ze stresem. Samoopieka obejmuje także słuchanie swojego ciała i rozpoznawanie, kiedy należy odpocząć i nabrać sił. Wyobraź sobie weekend poświęcony ulubionym zajęciom, na przykład czytaniu dobrej książki, gotowaniu zdrowego posiłku lub ćwiczeniu jogi. Te praktyki samoopieki zapewniają głębokie poczucie dobrego samopoczucia i szczęścia. Dbając o siebie, stajesz się lepiej przygotowany na stawienie czoła wyzwaniom tygodnia i bardziej obecny wobec otaczających cię osób. Aby włączyć dbanie o siebie do swojej codziennej rutyny, zaplanuj te zajęcia tak poważnie, jak planujesz obowiązki zawodowe lub rodzinne. Zaplanowanie czasu dla siebie gwarantuje, że dbanie o siebie stanie się regularną częścią twojego życia, a nie czymś, co robisz tylko wtedy, gdy masz czas. Z biegiem czasu praktyki te stają się nawykami, które wspierają twoje zdrowie i dobre samopoczucie w dłuższej perspektywie. Opracuj jasny cel życiowy. Posiadanie jasnego celu życiowego jest jednym z najpotężniejszych elementów mądrego i celowego życia. Cel nadaje kierunek i znaczenie naszemu istnieniu, kierując naszymi działaniami i decyzjami. Wiedza o tym, co jest dla ciebie naprawdę ważne, pomoże ci dostosować swoje wysiłki do prawdziwych pasji i wartości, tworząc życie, które będzie autentyczne i satysfakcjonujące. Odkryj, co cię porusza, co sprawia, że czujesz się żywy i spełniony. Zastanów się nad swoimi pasjami, talentami i wpływem, jaki chcesz mieć na świat. Ten proces samopoznania może zająć trochę czasu, ale jest niezbędny do określenia swojego celu. Kiedy masz jasność co do swojego celu, każde działanie i decyzja zyskują większe znaczenie i kierunek, zapewniając ciągłe poczucie spełnienia. Jasny cel pomaga także zachować koncentrację i motywację, szczególnie w czasach wyzwań i niepewności. Kiedy wiesz, o co walczysz, łatwiej jest wytrwać i znaleźć siłę, by iść do przodu.
Ta wewnętrzna motywacja jest niezbędna do osiągnięcia wielkich celów i życia zgodnie ze swoimi najgłębszymi wartościami. Podczas projektu wolontariackiego poczuj satysfakcję, że możesz przyczynić się do większej sprawy. Pozytywny wpływ, jaki wywierasz na życie ludzi, wzmacnia twój cel i napędza twojego ducha. Te doświadczenia wzbogacają twoje życie i wzmacniają poczucie celu, dzięki czemu każdy dzień staje się bardziej znaczący i satysfakcjonujący. Aby opracować i utrzymać jasny cel, okresowo przeglądaj swoje cele i wartości. Życie jest dynamiczne, a twój cel może ewoluować w czasie. Utrzymywanie kontaktu ze swoimi aspiracjami i dostosowywanie się w razie potrzeby gwarantuje, że nadal będziesz żyć w zgodzie ze swoim prawdziwym ja. Mając jasny cel, każdy dzień staje się okazją do przejścia w kierunku pełnego i sensownego życia. Bądź szczery wobec siebie i innych. Uczciwość jest podstawową podstawą życia w sposób uczciwy i autentyczny. Bycie szczerym wobec siebie oznacza rozpoznanie swoich prawdziwych emocji, pragnień i ograniczeń. Ta uczciwość wobec siebie jest kluczowa dla dokonywania wyborów zgodnych z twoimi prawdziwymi wartościami i potrzebami. Kiedy jesteś wierny sobie, żyjesz w sposób autentyczny i satysfakcjonujący. Rozpoznawanie swoich wad i praca nad ich poprawą jest aktem odwagi i osobistego rozwoju. Bycie szczerym wobec siebie pozwala zidentyfikować obszary wymagające rozwoju, promując ciągły i autentyczny rozwój. Ta autorefleksja jest niezbędna do budowania życia opartego na prawdzie i autentyczności, w którym twoje działania odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteś. Szczerość jest również kluczowa w naszych relacjach. Szczerość wobec innych buduje zaufanie i wzajemny szacunek. Kiedy komunikujesz swoje prawdziwe intencje i uczucia, unikasz nieporozumień i promujesz jasną, otwartą komunikację. Ta przejrzystość wzmacnia więzi i tworzy środowisko zaufania i wzajemnego wsparcia. W trudnej rozmowie z przyjacielem mówienie prawdy z empatią i szacunkiem może wzmocnić przyjaźń. Nawet jeśli trudno jest usłyszeć prawdę, uczciwość buduje solidny fundament zaufania i szacunku. Ta praktyka uczciwości we wszystkich interakcjach promuje zdrowsze i bardziej autentyczne relacje, w których każdy czuje się ceniony i rozumiany. Aby kultywować uczciwość, regularnie ćwicz autorefleksję i bądź gotowy stawić czoła niewygodnym prawdom. Staraj się być prawdomówny we wszystkich kontaktach, nawet jeśli jest to trudne. Z biegiem czasu uczciwość staje się nieodłączną częścią tego, kim jesteś, wspierając życie pełne uczciwości, zaufania i autentyczności. Na końcu tego filmu pokażesz, że masz teraz narzędzia, dzięki którym możesz zmienić swoje życie dzięki mądrości i równowadze.
Przyjęcie tych dziewięciu postaw inspirowanych stoicyzmem może być pierwszym krokiem w kierunku pełniejszego, bardziej znaczącego życia. Akceptowanie tego, czego nie można kontrolować, kultywowanie wdzięczności i życie w teraźniejszości to praktyki, które mogą przynieść spokój i natychmiastową satysfakcję w codziennym życiu. Nauczyłeś się także, jak ważne jest wzmacnianie odporności, docenianie znaczących relacji i nadawanie priorytetu dbaniu o siebie. Te nawyki nie tylko poprawiają twoje samopoczucie fizyczne i emocjonalne, ale także wzbogacają twoje interakcje społeczne i poczucie celu. Pamiętaj, szczerość wobec siebie i innych jest podstawą autentycznego i pełnego życia. Jeśli te pomysły rezonują z tobą, wyobraź sobie wpływ, jaki mogą mieć na życie otaczających cię osób. Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tych cennych lekcji życia. Razem możemy stworzyć społeczność bardziej świadomych i odpornych jednostek, gotowych mądrze stawić czoła wyzwaniom życia. Aby nadal otrzymywać więcej inspirujących i przemieniających treści, zasubskrybuj nasz kanał. Nie przegap okazji, aby śledzić nasze kolejne publikacje i zagłębiać się w te nauki. Do następnego filmu, w którym będziemy kontynuować naszą podróż w stronę pełniejszego i bardziej zrównoważonego życia.